To, co każdy ósmoklasista musi wiedzieć.
Nasze zadanie to przekształcenie tego wyrażenia do jednej z postaci od a do e. W takich zadaniach musimy pamiętać o kolejności wykonywania działań. Tutaj mamy dwójkę, mamy nawias, mnożymy tę dwójkę przez nawias, a więc tak, 2 razy a to jest 2a, kolejno 2 razy minus 2b to jest minus 4b. Teraz mamy odejmowanie, a później mamy mnożenie. To oczywiście ważniejsze jest mnożenie, a więc tego minusa na razie przepisujemy, otwieramy nawias i w tym nawiasie będziemy wpisywać produkty tego mnożenia. A więc tak, a razy 2 to jest 2a. Kolejno a razy minus b to jest minus ab. Teraz mnożymy przez minus b. Minus b razy 2 to minus 2b i minus b razy minus b to plus b kwadrat. Zamykamy nawias i jeszcze za tym nawiasem było b kwadrat, więc to zapisujemy. I to jest równe. Te pierwsze dwa składniki sobie przepiszemy. 2a minus 4b. I teraz tak, przed tym nawiasem mieliśmy znak minus. Jeżeli chcemy zapisać to już bez tego nawiasu, to musimy pamiętać, aby każdy element, który był w nawiasie, aby zmienić mu znak na przeciwny. Także było 2a, my zapiszemy minus 2a, było później minus ab, więc my zapiszemy plus ab, było minus 2b, więc my zapiszemy plus 2b, było plus b kwadrat, my zapiszemy minus b kwadrat. No i jeszcze tutaj za nawiasem było plus b kwadrat, więc to przepisujemy. To, co możemy zauważyć, b kwadrat i minus b kwadrat to się zredukuje. Wyrażenia tutaj z a też się zredukują. Tu mamy 2a i minus 2a. Mamy jedno wyrażenie ab, to możemy to zapisać, ab, i dwa wyrażenia z samym b, to mamy minus 4b i plus 2b, czyli łącznie będzie minus 2b. I już bardziej tego nie uprościmy, mamy taką odpowiedź w punkcie B.
Masz ochotę na więcej? Zaobserwuj mój profil i zobacz kolejne posty.